Cześć piraci i piratki. Z wykształcenia jestem krytykiem literatury i sztuki. Nie, no oczywiście żartuję, nie jestem. Więc tym bardziej będę się wypowiadał na temat książek. Nowy zaczynam cykl. Zobaczę, czy to się przyjmie. Jak będą chętni do oglądania, to będę pchał ten wózek. Jest to związane z tym, że jak jeżdżę, to słucham dużo książek, a jak się nasłucham tych książek, to później przemyślenia nachodzą. Dzisiaj grubo, zaczynamy. Chłopi
Ach, Boryna! Boryna to jest postać z powieści.
Władysława Reymonta. No, <laughs> co mogę powiedzieć o chłopach? Pierwsza rzecz, język. No, fajny język, już teraz nieużywany. Posłuchajcie tutaj, zobaczcie kilka cytatów. I mam nadzieję, że tego mi nie wytną, bo w tamtych czasach ruchać to nie znaczyło to, co teraz. Zupełnie co innego.
Się na nogi dziwnie jednak zasłabła, bo ją w piersiach kaszel męczył, że ledwie się mogła ruchać, odpoczywając co chwila. Długo czytał opowieść o nowonarodzonym, a głos mu się wzmagał i rozmawiał i w śpiew prawie przechodził, że jakby te święta nie wygłaszał, a wszyscy siedzieli w milczeniu pobożnym, w ciszy serc zasłuchanych, w drżeniu dusz olśnionych cudem i w najszczerszym odczuciu łaski pańskiej. Urodzić się przyszło tam w tych krajach dalekich między obcymi, między Żydy paskudne, między heretyki.
No i jak? Fajny język. Tak, to jest z książki. Tu nic nie dodałem, nic nie ująłem. Tak to opisał Władysław Reymont. No zresztą on mistrz opisów. Opis do opisu, opisem pogania. Chyba Nobla dostał za te opisy, chociaż ja myślałem, że nie przetrwam już tej publikacji i nie przeczytam. Doszedłem tam do zimy i musiałem zrobić przerwę jeden dzień, bo nie dałem rady. Reymont nie odkrył tego i chyba wcześniej to odkryli. I my to teraz też wiemy, że świat stoi z miłością i pieniędzmi i wkoło tego się kręci. No i wtedy się kręcił, i teraz się kręci, i kręcił się będzie. Także tu nic nie zmienimy. Druga rzecz, która jest chyba wieczna od początku świata, od Adama, Ewy, Kaina, Abla i tak dalej. Młode pokolenie. No, młode, nowe pokolenie. Zawsze złe, niedobre, leniwe, myślące inaczej, robiące inaczej. Starzy mówią, wola Boga, koniec świata, świat się kończy, młode pokolenie rozwali wszystko. A okazuje się, że świat trwa, młode pokolenie staje się z czasem starym pokoleniem, przychodzi nowe młode pokolenie i dokucza staremu pokoleniu. Także to się kręci i kręcić się będzie, więc luźna guma i dajmy tym młodym też żyć, niech sobie sami psują swój świat i nie przeszkadzajmy im w tym chyba za mocno.
No, odnoszę też wrażenie, że Reymont trochę uprościł to życie chłopów, tak je ukoloryzował. Tak tu sobie chodzą, tam se chodzą, tu se trochę popracują, tam se pójdą do knajpy, napić się, pobawić się, potańczyć, tu jakaś intryga, tam ktoś z kimś, tamten ich widział. No a tak patrząc historycznie, no to życie chłopów no nie było tak kolorowe. <laughs> No, byli tacy, no zaryzykuję powiedzieć, polscy niewolnicy, bo byli niewolnikami. No jeszcze jak byli chłopami pańszczyźnianymi, to historia, prawo pokazuje wyraźnie, że byli niewolnikami. Co prawda Reymont już opisuje czasy, kiedy nie ma pańszczyzny, są chłopami opodatkowanymi, no ale ten ich dzień i życie nie wyglądało lepiej od świtu do nocy robota, na przednówku bieda, głód. No a później znowu sianie, oranie, żniwa, plony, może nie w tej kolejności, jak powiedziałem. No ale nie było chyba to aż tak wesoło, jak to Reymont pisze. Jest kilka innych publikacji. Mam nadzieję, że też uda mi się nagrać z tego filmik, które opisują życie chłopów jeszcze w czasach, kiedy odrabiali pańszczyznę. Postaram się do tego wrócić i powiedzieć. No a na teraz jeszcze jeden dobry cytat z chłopów i cześć, trzymajcie się, zapraszam do oglądania.
Kto ma księdza w rodzie, tego bieda nie ubodzie. Zbyszek, a wy się ruchaj prędzej, bo już kulasów nie czuję.